Kto ostatni wyjdzie stój, to ja wygrywa, a jest ze mną Leonowy, Palionowy i Bolowski. Siema panowie.
Dobry dzień!
Dzień dobry!
Dzisiaj zobaczymy, kto z was jest najbardziej wytrwały, bo jesteście w toaletach specjalnie zbudowanych. No i dzisiejsi kandydaci odcinka to Bolowski, witamy cię serdecznie.
Ja powinienem wygrać, bo ja się czuję jak w swoim domu.
<laughs> To jest pierwszy kandydat, drugi to jest Pepenus Palionowy Palion.
<laughs> Musi na pewno wygrać Bolo, bo to jest jego dom.
I druga osoba, to znaczy trzecia osoba, ostatnia w naszym odcinku to jest Leonowy Leonidas.
Ja zawsze wygrywam i ja wygram.
No to zobaczymy w takim razie, bo dzisiaj jest aż 6 konkurencji i zobaczymy, jak sobie chłopacy w nich poradzą. Wy widzowie, subskrybujcie oczywiście kanał, a my może zaczniemy, co? <laughs> Losowanko życie? Nie, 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 nie będzie tak łatwo, to...
Do losowanie.
Nie, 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 Bolowski, bo tutaj masz największe szanse, nie możemy do tego dopuścić.
Dawaj. Zobaczymy.
Macie w swoich ekwipunkach tabliczki i może od tego najpierw zaczniemy od prostego zadanka, proste zadanko.
No.
Ja tutaj mam dwie książeczki, w dwóch są różne rzeczy. No i może najpierw zaczniemy od zagadki. O, zagadka. Kto napisze poprawną odpowiedź, ten nie traci życia.
No.
No po prostu tutaj trzeba będzie zgadnąć, o co chodzi.
Jaka?
<clears throat> No i ja już tutaj mówię, ja jestem ciekaw, czy w ogóle ktokolwiek to zgadnie, nie? Dobra.
Dawaj, dawaj.
Zagadka. Nie ma nóg, a chodzi. Nie ma ust, a mówi. Co to?
Czekaj, nie ma nóg.
Nie ma nóg, a chodzi. Nie ma ust, a mówi. Co to?
Wiem.
Ej,
A
Co to jest?
nie,
na tabliczce to napisać?
Na tabliczce musicie to napisać.
pierwszy raz słyszę tą zagadkę, ty nie wiem.
Jeżeli nikt z was nie odgadnie, no to będzie kolejna zagadka, bo jest oczywiście taka opcja.
Ja wiem. Dobrze.
Nie ma ust, a mówi?
<laughs> Tak, nie ma ust, a mówi.
Kurde.
Tak. Tak, tak, tak.
Kurde no.
Nie mam pojęcia, jakbym to kiedyś słyszał, coś...
To nie ma.
Nie, dobra, ja nawet nic nie napiszę, sorry.
<laughs> Nic, nie macie żadnego strzału?
Ej, ja wiem, mogę ja podpowiedź,
Ja
Dobra, ja wam podpowiem,
Dave.
nie wiem.
dam wam podpowiedź.
Ja wiem.
Ja nie mogę, Bolo, co ty napisałeś? No przecież Bolo ma nogi!
<laughs> Ale...
Co ty w ogóle napisałeś, nie?
Patrz, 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 patrz. Dave to tu, Dave to tu, czy nie?
Co? Nie, nie, to nie jest nic z Minecrafta!
Kurde no.
Nie co, ale w sumie widzowie to jest taka dość, no ciężka zagadka w sumie, no tutaj trzeba byłoby się napracować.
Ale lipa. Ciężko, ciężko.
Dobra, z racji, że nikt z was nie zgadł, no to nie traci życia, to był telefon.
Jest.
Nie, no
Co?
Ja nie mogę, no ty jesteś
Ej,
To
błagam, przecież on
chory.
był telefon.
nie mówi, przecież on nie mówi!
nigdy nie słyszałem tego.
No mówi telefon, no mówi do ciebie telefon, no.
A nie ma nóg, a chodzi?
Bo chodzi, wiesz, że chodzi, że telefon chodzi, nie?
Nie, no to w ogóle nie ma sensu.
Ja nie mogę.
<laughs> Dobra, to w takim razie będzie pytanko z wiedzy ogólnej. Zobaczymy, jak w takim razie, Leonowy, ty sobie w tym poradzisz, skoro jesteś taki mądry.
O, no właśnie, dawaj, a tylko
Ale
Pytanie to jest...
ja?
nie pomagamy sobie internetem, po prostu, z głowy.
Nie można, nie można, nie można, nie.
Ale to jest tylko do mnie pytanie?
A możemy tak zrobić, a proszę bardzo, bo pytanek jest sporo, więc możemy tak zrobić, jak źle odpowiesz, to tracisz życie.
Dawaj. Ja wybieram kategorię sport.
Kategoria to jest geografia.
O nie.
Jak nazywa się najdłuższa rzeka w Polsce?
O łatwe.
Nil. Chyba Nil, nie?
Dla niektórych łatwe, dla niektórych ciężkie, Pepenos. Nie oceniamy tutaj nikogo z jego wiedzy.
<laughs>
Czy pierwsza literka to jest na W?
Ja nie mogę ci powiedzieć.
Nie mogę ci dać żadnej podpowiedzi. Dawaj.
Dobra.
Jaka jest? Ja nie mogę, dobra.
Co?
No, tracisz życie, nie?
A jaka?
Co, głupek.
Tracisz po prostu życie. Wisła! No
No wiedziałem, że na W!
A co ty napisałeś?
No wiedziałem, że na
Odra napisał,
Jaki ty.
W!
Odra napisał.
Czemu nie napisałeś Wisła?
Bo jakbyście mi powiedzieli, bo ja się zapytałem, czy pierwsza literka jest na W.
Dobra. O nie.
Jakbyście odpowiedzieli, że tak, to bym napisał Wisła.
Ta, no jasne, no to ja ci będę dawać podpowiedź. Nie, no nie możemy dawać niestety podpowiedzi.
No i dobrze z nim.
Leon!
Dobra, ale teraz pytanko do Pepenosa. Co by ci tutaj zadać? Nie, to jest za proste, nie, no bo poczekaj.
No dawaj!
Dobra. Jak nazywa się największy kontynent na świecie?
Czekaj, czekaj.
Jezu, proste.
Ta, proste, <laughs> ta, proste.
Czekaj.
To nie jest proste.
Czekaj, czekaj.
A ja bym nie wiedział na przykład, nie?
Chyba to.
Dobrze, nie tracisz życia, masz punkcik.
Co?
Dobra robota, Pepenos.
Azja.
Jest, jest, jest.
Serio?
Okej.
<laughs>
Borowski.
Ja bym polemizował.
Bolo nie wiedział. <laughs>
A co ty byś powiedział, Borowski?
Przez internet, to nie jest prawda.
<laughs> Jak nie?
Chyba Antarktyka, nie?
Dobra, Borowski, dla ciebie troszkę cięższe pytanie, ale twoja
<laughs>
Jest!
kategoria taka bajk...
Ale ja mam 7 lat, chłopie.
Nie, no dobra, dam ci proste. No właśnie, dlatego daję ci łatwe pytanie.
A oni mają 25.
Daję ci łatwe pytanie. Jak nazywa się bohater bajki, który zgubił pantofelek?
No.
Ja nie mogę.
Bajki, w której zgubił bohater.
No.
Kaptur, ten, nie, czekaj.
Joker.
Joker!
<laughs>
Czerwony kapturek, nie?
<laughs> Nie!
Co? Jakieś...
Ej, wiem! Kopciuszek.
No nie no, ale no to teraz musisz się spytać chłopaków z toalet obok, czy z pisuarów obok, czy
Napisz.
No
uznają tę
No daj
raczej,
odpowiedź.
CB.
że czerwony kapturek, głupku.
Daj CB.
<laughs> Czyli co, odejmujemy życie Borowskiemu, czy zostawiamy mu?
A co on dał?
Zostawcie.
No powiedział czerwony kopciuszek.
Nie no, Kopciuszek git.
Potem się poprawił niby, ale no.
No ja nie oglądałem, ja tego nigdy nie
No nie,
Ale
widziałem nawet.
nie.
powiedział na początku Kopciuszek, potem znowu no.
Dobra, to damy mu zapasowe pytanie. Jak się odkuje, no to ten.
O, no git, git, git.
Jakie zwierzę jest symbolem Polski w godle?
On był taki myślony.
Bolo. No co?
Ja nie mogę, nie.
Ale jeszcze musi przeliterować.
Nie!
Orzeł Bielik.
Orzeł Bielik.
<laughs> No, orzeł biały, dobra, no mam,
<laughs>
No.
dobra, uznajmy to po prostu, no uznajmy to, no dobra, Polowski nie traci życia, ma szczęście życia, nie?
Git.
Dobra, to była pierwsza kategoria
O to chodzi.
Ale on ma skasowane.
pytanek. No tak, no bo źle odpowiedział na pytanie, no.
<laughs>
A, bo mi nie podpowiedzieliście.
Jako jedyny w sumie. <laughs> Dobra, teraz będzie druga zagadka, a bardziej nie zagadka, teraz będzie zręcznościowa rzecz, którą będzie oceniać sędzia Deyv.
Okej.
Mianowicie, ogólnie to wy możecie wyjść z tej toalety, nie możecie tylko wyjść za te czerwone pole. I nie możecie
A.
A, to fajnie.
po nim chodzić, nie możecie po nim chodzić. Teraz tak, sorry Borowski, daję wam tutaj wędkę, proszę bardzo, wędka. Tutaj też wędka, każdy musi mieć wędkę, okej. I teraz tak, jak macie tą wędkę, nie? Jest jakiś przedmiot, nie przyciągajcie się, bo wtedy to nie będzie uznane za wyjście, tak?
No. No.
Jest przedmiot, no to tą wędką sobie go można przyciągać, co nie?
Wiadomo.
No i co?
No i zadanie polega na tym, że rzucam wam na końcu tutaj tych trzy jabłka, no i każdy z was po prostu musi te jabłko przyciągnąć.
To szybciej.
Kto to będzie pierwszy, kto ostatni? No to traci życie po prostu, nie? Dobra.
Dobra, dawaj to jabłko.
Poczekaj, jest pierwsze, spokojnie, Jest drugie, rzucam z tego samego miejsca. Jest trzecie, dobra. Ustawiam się na linii. Czas! Start! Dobra, uwaga, kto to będzie, kto to będzie, kto będzie pierwszy, kto będzie pierwszy, kto będzie pierwszy?
Co za buraki?
Kto będzie pierwszy? Widzimy trzy jabłuszka, uwaga. Dobra, dobra, tam już jest.
Mam!
No i Palion!
Mam!
Tracisz życie, no byłeś po prostu ostatni, no. To jest wręcz
Ale głupek!
Dzieciak!
niemożliwe, ale Bolowski szybciej zrobił to od siebie, no to jest wręcz nieprawdopodobne, no nie sądziłem, że to jest możliwe, nie?
Ale głupek! No, udało się.
Ja nie mogę, jak ty to tak wolno
Tak jest.
Ja to robiłem jak dziadek jakiś.
zrobiłeś.
Tak jest.
Ale jest, dobra, udało ci się, pięknie, dobra. Teraz kolejna rzecz, uwaga. Będzie ogólnie na to odpowiedź, macie tabliczkę, musicie ją napisać, to będzie pokazane na 20 sekund. Jest to bardzo prosty labirynt i ta odpowiedź, która wygrywa, no to będzie punkcik, nie?
No.
Znaczy, nie traci życia po prostu, bo to jest banalnie proste, no.
Dobra, dobra.
Uwaga, 3, 2, 1, start. Dobra.
Dobra.
Zastanówcie się nad poprawną odpowiedzią.
A kiedy mam powiedzieć?
Możesz napisać na tablicy, po prostu za 10 sekund to znika i musisz powiedzieć, czy 1, 2, czy 3. Które prowadzi do prezentu, no.
Dobra, już wiem.
Uwaga, jeszcze 5, 4, 3,
Napisałem.
Mam.
2, 1, 0, dobra, niszczymy, okej. Czy ktoś na takim prostym popełnił błąd? <laughs> Nie no, Bolo, ale ty byś mógł to ukryć, no przecież on teraz może odgapić!
Ale on już napisał.
Nie, nie pisałem, już napisałem.
Ale on na wprost, na wprost.
Dobra. Dobra, dobra, jest dobrze, dobrze. Nikt nie traci życia, panowie!
Uhu!
Genialna runda, jestem aż w szoku, że odpowiedzieliście dobrze.
Ale patrz, no nie wiedziałem, bo ja strzelałem. <laughs>
<laughs> No to w takim razie teraz coś dla mocniejszych mózgów. Kolejna konkurencja, dość ciekawa, dość, dość interesująca.
O nie.
Będzie to zagadka, tak? Ale taka matematyczna. Zobaczymy, czy panowie sobie tutaj...
Nie, no nie,
O nie.
Nie, tylko nie
Proszę.
deyv!
matma.
Czy sobie poradzicie, czy sobie poradzicie?
Ja nie.
Uwaga, jest to prosty skrypcik, proste równanie do rozwiązania. Uwaga, jaki jest wynik w tym działaniu?
Ja mam same jedynki z matmy.
Nie.
Co?
Nie.
<laughs> Dobra, bardzo, bardzo proste, tak?
Cicho.
Bardzo proste, no nie wyobrażam sobie, żeby tutaj ktoś z was odpowiedział na to źle, no. Proszę bardzo. Macie jeszcze takie...
A, że to ostatnie mamy rozwiązać.
Tak, ostatnie, po prostu potrzebuję wynik, tak? Ja dla pewności sobie też to rozwiążę, tak? Wezmę sobie tutaj książeczkę, tak, okej.
Dobra, wiem.
Ile?
Koniec.
Nie mów,
Czas się
Mam,
Bolowski?
skończył.
zrobione, zrobione,
Czas się
Dobra,
zrobione.
skończył.
jeszcze jest chwila.
Czekaj.
Mam.
Dobra, okej, dobra, biorę.
Mam.
Dobra, a więc tak, widzowie, najpierw zobaczmy odpowiedzi. Dobra, mamy tutaj tak, Bolowski napisał, dobra. Okej, dobra, tutaj też mamy ciekawie, dobra. A tutaj mamy, okej, dobra, dobra.
Ciekawie? Jak ciekawie?
<laughs> Dobra.
Gdzieś jest tak samo, czy wszędzie inaczej?
Już wam mówię.
To teraz kto jest głupi?
Słoneczko miało 3, no to wiadomo.
No. Tak.
Chmura miała 6, no też chyba wiadomo.
Tak. I 5.
No i 5. No i z tego elegancko wychodzi 14. Każdy ma dobrze.
Czyli najwolniejszy zatraci życie. Czerwony.
<laughs> Nie, Borowski, nie, spokojnie.
Czemu?
Póki co, moim zdaniem wyłożycie się najbardziej na zagadkach, no.
A może losowanko?
A możemy zrobić losowanko w sumie, dobra,
Nie!
Jak bardzo bym prosił.
Bolowski, dobra, można zrobić losowanko, można zrobić, dobra. Mamy trzy główeczki tutaj w środku. No i uwaga, jest Pepenos, jest Bolowski oczywiście, dobra, i Leon.
No. Kto traci, kto traci?
Bolo.
Życie traci Leon!
Leon.
Ja nie mogę, no normalnie zawsze to samo.
Dobra, to jest twoja... <laughs> To jest twoja druga strata życia.
<laughs> Zawsze to samo.
Póki co, ej, co jest? Bolo ma komplet żyć! Ej, nie mogę, co?
Mówiłem, że kibel to moja
To jest niemożliwe,
On i tak
strona.
to jest niemożliwe.
przegra.
Jakim cudem? Dobra, nie wytrzymam, Bolowski wygrywa. Dobra, trzeba zrobić tak, żeby przegrał. Bolowski, kolejna konkurencja, tym razem prosta. Nie będzie ona dla ciebie wyzwaniem prawdopodobnie.
Co ty robisz, Bolo?
Co zrobisz, Bolo?
Śnieżki.
Co ty? <laughs> Nie rób śnieżek teraz, wstawaj!
On już Bolo aniołki już robi.
Wstawaj, Bolowski, bo teraz dla ciebie będzie ciężkie zadanie.
Dobra.
A więc tak, widzisz tego villagera, który sobie tam krąży, prawda?
A no widzę, no widzę.
No i twoje zadanie to jest go zestrzelić ze snajperki, masz jeden strzał.
<laughs>
Jak jeden?
O ja nie mogę.
No jeden po prostu, no jeden strzał.
Ale on ma najgorszą pozycję.
Ale stąd? Przecież to jest najgorsza pozycja.
<laughs> Ale masz najwięcej żyć!
To jest niesprawiedliwe.
Jest sprawiedliwość.
No ale to nie ma sprawiedliwości w tym świecie.
Masz snajperkę, masz nabój, no i co? No i musisz po prostu...
Jeden nabój!
No tak, no tylko jeden strzał. Dawaj.
Dobra, mów kiedy.
No kiedy chcesz. No trafił!
Leży.
Trafił!
No, Bolo, nie tracisz życia!
Bułka z masłem.
Dobra, no to nie jest ogólnie...
Bułka z masłem. Był naładowany.
Niektórzy by tutaj nie trafili.
Bolo król!
Dobra, teraz ty. Teraz ty, Pepenos, dawaj, zobaczymy, czy to by się udało, uwaga. Jest! Trafił!
Ej, czyli ja nie tracę życia, no już na pewno.
Dobra. Nie, no nie, no jak to nie? Czemu nie, czemu nie?
No bo nie ma już villagera.
No ale to by się tylko tak wydaje, że nie ma, tak naprawdę one są tutaj obok, te villagerzy, czy ci villagerzy przygotowani.
Nie, Dave, ty wsiądź do tego wagonika.
<laughs> Nie ma opcji, co to ma być w ogóle?
O, jest pomysł.
Dobra, idzie villager tutaj w miejsce, pyk, dobra.
Płyn, płyn.
Uwaga, dobra, jest.
Dawaj snajpę.
Czy dajesz snajperkę koledze obok?
Masz.
A, no Bolowski ma, <laughs> dobra.
Bolo ma.
No ej, zobacz, co on
Przeładuję ci.
Płyn, łebkę, łebkę.
robi.
Ej, ej, panowie!
Wybacz sobie.
Bo Bolowski, bo będzie strata życia za branie kolegi tutaj w złe pole, no.
No dobra, to nie. Głowa w piech.
No ej, on nie trzyma, on nie trzyma.
<laughs> No będziesz miał trochę utrudnione, chłopaku, no. <laughs> Dobra, dawaj.
Dobra, strzelam.
Dawaj.
Ej, tu nie jest łatwe.
Dawaj. Nie trafiłeś!
Serio?
Jak to jest możliwe, że ty tego nie trafiłeś?
Leon traci życie.
Czekaj.
Ej, skąd masz więcej naboi? Dawaj to! Aha, bo była...
Ej, nie trafiłem ani razu.
Ej, ani razu nie trafił.
Ty nie
A poczekaj, a tak? A, nie mam. A poczekaj, dobra, ostatni nabój.
Ty nie... Co ty Ty nie trafiłeś...
Jaki głupi.
Ej, nie da się, to jest za trudne.
Co?
Leon, co ty gadasz?
Ja nie, dobra, ja nie wiem.
To jest za trudne.
Bolo stamtąd trafił za
No dobra, to
Ej, ja nie wiem.
pierwszym.
traf, Dave. No dawaj, idź do bola i traf.
No do pola? No dobra, patrz.
No dawaj, dawaj.
<laughs>
Aha.
Trafił.
Ale dobra, bo...
Jak to ja? Ej, mi się wydaje szczerze, że Leon chyba miał gorzej niż Bolo. Ej, serio.
No, stąd jest chyba gorzej, zobacz.
No bo to jest nasz kozik, tak wiesz.
Widzisz?
Ej, no!
Nie trafił, nie trafił.
Gdzie? On ma najciężej!
Zobacz, tu się nie da trafić, no nie
Ej, on ma
A tak ciśniemy.
da się.
najciężej! Ej, dobra, on ma nie miał najciężej, no dobra, trudno.
No stąd się nie da trafić.
No trudno, no niestety tracisz życie, no.
Łatwo.
<laughs> Dobra, no to w takim razie, skoro ta konkurencja jest za nami, no to pora na losowanko. No bo mamy tutaj, że tak powiem,
No ej!
Tak jest, losowanko.
nierówna sytuacja się nam klasyfikuje, no bo Bolowski ma aż 5 żyć, no trzeba mu jedno odebrać, więc zobaczmy, kto traci życie, uwaga!
Tak jest. Dawaj.
No i pięknie, no i pięknie.
Nie!
Jest, jest.
Ej!
Sprawiedliwość musi być, sprawiedliwość musi być.
Double or nothing.
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Czyli dwa życia? Dawaj.
<laughs>
Ale to dwa życia, ale jak wypadnie Bolo, to Bolo dwa życia, my po jednym.
Tak, to Bolo traci dwa
Tak, tak.
Tak, ale czekaj, ale jak to ma działać?
życia.
Czekaj, no a jak ktoś inny wypadnie, to co?
<laughs>
No to po
No to po jednym.
To ktoś inny.
jeden, to jedno,
To po jednym, ale Bolo
Aha, aha.
ale Bolo wtedy dwa.
ryzykuje, ale Bolo
A dobra,
No, double
ryzykuje.
dobra, dobra, dobra.
or nothing.
<laughs>
No nie!
Palion, double or nothing.
Double or nothing.
Tak, nie ma, nie ma już.
Dawaj, dawaj.
Nie ma, dobra, ty tracisz. No i Bolo tamten stracił, tak? Chociaż powinien stracić za zaryzykowanie, nie?
No.
W sumie.
Jedno.
<laughs> Nie, nie no, już straciłeś jedno, jest git.
Nie. No tak, tak.
Teraz będą pytania. Mamy bardzo proste pytania kolejne, więc myślę, że tutaj nikt raczej się nie wywali. Dobra, lecimy. Leonowe pytanko do ciebie.
No.
Jak nazywa się polskie morze?
Bałtyckie.
Dobrze, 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 dobrze.
Ale jakie łatwe pytanie, no.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Jakie proste, ja nie mogę.
No mamy teraz prościutkie. Dobra, dobra. Panią też masz pytanie z geografii. Jak nazywa się najwyższy szczyt w Polsce?
Nawet ja nie wiem.
<laughs>
Jezus, jak tam gdzie ten krzyż jest, tak?
No, możliwe. Nie wiem, nie byłem.
Coś na munt się kończy
Zima.
<laughs> Ale w
Zima.
chyba, czy coś takiego.
Polsce!
No w Polsce, czekaj.
Zima.
W Polsce!
Tam jest ten krzyż, Jezus, wiem jaki to jest nawet szczyt, widziałem go.
To jest zima.
Słowo kończy się na Y.
Wiem, tylko sprawdzę w necie, no czekaj, daj chwilę, Dave.
A jak się zaczyna? Na jaką literkę?
Nie mogę ci powiedzieć, bo to będzie za duża podpowiedź.
Kurczę, no.
3, 2, 1.
Zima!
Nie, zapomniałem, ale tam jest krzyż.
Rysy, rysy.
A nie, to tam nie ma krzyża, to
No
A to był myślałem,
nie jest.
nie, chyba na Giewoncie jest krzyż.
że Śnieżkę.
A Giewont właśnie, Giewont, to Giewont to nie jest.
Rysy, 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 rysy,
To
Myślałem, że
rysy.
nie, to nawet nie wiedziałem, że rysy są najwyższe.
Śnieżkę.
Ja też nie.
Dobra, Bolowski, pytanie do ciebie bardzo proste, no ty musisz mieć trochę prostsze, bo jesteś młodszy, no.
No właśnie.
Ile to jest? Pół godziny dodać kwadrans.
A, łatwe, ej, łatwe.
<laughs>
Czekaj, czekaj, 30
Ej, mega łatwe.
Łatwe, możemy.
minut plus
No Bolo, proszę cię, Bolo. <laughs>
30 minut plus kwadrans.
Bolo nie to kwadrans. Bolo nie to...
To jest kwadrans, nie? Ale już wiadomo, że łatwe, no. 30 minut plus kwadrans, nie no.
No to ile to jest?
Czekaj, no.
<laughs>
To chyba ten. Do kwadratu to chyba do kwadratu.
No Bolo, błagam cię, dobra, 3.
To będzie... No 45 minut chyba, nie?
Dobrze, dobrze, Bolowski, no i traci życie, no bo pewno straci, no dobra, no.
<laughs> Oszukiwał, oszukiwał.
Czyli jest 2-2, no i teraz będziecie mieli szczerze, no najcięższe zadanie po prostu, no.
Czy BPN przegra?
Teraz macie najcięższe zadanie, bo będziecie mieli zagadki, bo już tylko to zostało. <laughs>
Nie, nienawidzę tych
Nie.
Ale co najgorsze, to każdy dostanie swoją zagadkę, no.
zagadek.
Dobra, Leon.
Ej, zacznijmy teraz od Paliona.
A to dlaczego?
No bo zawsze ja.
<laughs> To i tak nie ma znaczenia, i tak stracisz życie.
Ty!
Nie, ja wam powiem, jak będzie.
Wychodź z tego, to ja.
Każdy dostanie jedną zagadkę, ja wam powiem, tobie powiem zagadkę i ty musisz na tablicy się zastanowić. Pepenosowi powiem i Bolowi powiem i zobaczymy, kto będzie miał źle. Dobra, twoja zagadka to jest... Ma wskazówki, ale nie pokazuje drogi. Odmierza czas, choć nigdzie nie chodzi. Co to?
Hmm?
O Boże, ale łatwe, zegar.
Dobrze, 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 udało ci się, dobrze, dobrze, odpowiedziałeś, dobrze.
<laughs>
Naprawdę to nie było podchwytliwe w ogóle?
To ja myślałem na początku, ale no nie, no to było najłatwiejsze na
<laughs>
Nie no, nie wytrzymam, no takie
świecie.
Co
dostaję.
Dobra.
to za... Pa, pa, co ja dostanę, pa.
Pepenos, nie, ty masz proste. Leci, leci, nigdy nie odpoczywa, choć jest bardzo potrzebny. Bez niej człowiek się poci i zgrzyta zębami z gorąca. Co to?
Samolot?
Czy bez samolotu się pocisz i zgrzycisz zębami? No nie, no nie, no nie!
Siłownia.
Wiatr! Wiatr to jest poprawna odpowiedź, no. Tracisz życie!
Ale to było mega trudne.
Zostało ci jedno!
Ja nie mogę.
Dobra, a zobaczymy zagadkę Bolowskiego?
A czemu się pocę przez wiatr?
Nie, tam było, czekaj, bez niej człowiek się poci i zgrzyta zębami.
Aha.
No, no, no. Ja przeczytałem, no, po prostu tam źle powiedziałem.
Dawaj.
Bolowski, twoja zagadka to... W dzień stoi na niebie, w nocy tego czegoś nie ma. Daje nam światło i ciepło, co to?
Nie no, błagam, no nie, no nie takie proste.
<laughs> I Bolo, Bolo, bolo.
Słońce.
<laughs> Nie no,
<laughs>
Chyba słońce, nie?
dobrze, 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 no dobrze, no.
Ja mam najtrudniejsze.
No.
No niestety, panią, straciłeś
Ja nie mogę.
Rysy, rysy, teraz wiatr.
życie. Straciłeś życie. No miałeś ciężkie w sumie, no miałeś ciężkie, no to jak chcesz, to możesz się odkuć. Teraz jest bardzo prosta zagadka dla ciebie. Uwaga. Chodzi po niebie. Czasem jest biała, czasem szara, z niej pada deszcz albo śnieg. Co to?
Dobra, no chmura, no.
Dobrze, dobrze, udało ci się, dobrze.
<laughs>
Leonowe pytanie do ciebie. Czekaj, bo to musi mieć jakikolwiek sens. Dobra. Rozchodzi się w powietrzu, czasem jest cichy, czasem bardzo głośny. Co to?
Olek.
Dźwięk.
Dobrze, dobrze,
Jest!
Ja myślałem, że ma być pierd.
dobrze.
No dobra, no.
<laughs> Nie, dobra, Borowski.
<laughs>
No.
Zagadka do ciebie.
Dawaj pytanie.
Dobra. Niby domek, niby kula, w środku mapa jest ukryta, lądy, góry, oceany, świat zobaczysz, gdy się kręci. Co to?
Piramidę.
<laughs> Nie, jak piramida?
No piramidę jest w Minecrafcie w świecie.
Nie no, globus. Globus to był Bolowski, globus.
A, globus, no, globus.
Dobra, no nie ma już niestety więcej pytań, więcej zagadek, więc losujemy.
To losujemy.
Losujemy po prostu, kto wygrywa odcinek.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Uwaga! Dobra, no i Palion. <laughs> Palion odpada
Wygrałem!
I am double nothing.
z teleturnieju. Teraz zobaczymy, czy wygra to Bolowski, czy wygra to Leonowy.
No, no nie.
Uwaga.
Dobra, Leon, dobra.
Nie.
Jedno poszło, uwaga.
I Bolo teraz trzy razy.
Jest gigantyczna szansa, dobra.
Tak jest, tak jest.
Jest Bolowski po raz pierwszy, dobra.
Jest! Jest ty głupku!
Bolowski po raz pierwszy, uwaga, co będzie dalej?
Ty głupku.
Kto da więcej? Uwaga.
Proszę, proszę.
Bolowski po raz drugi!
Jest!
Nie.
<laughs> Bolowski po raz drugi! Jest kolejna strona, teraz finałowa runda.
Proszę, nie.
Uwaga, dobra, dobra.
Błagam.
Ja nie mogę,
Nie
Trzy razy
Bolowski!
wierzę!
przegraną.
Nie wierzę!
O nie.
No,
Przegrałem.
Bolowski przegrał, widzowie.
Bolo, idziemy do domu.